Schizoid personality disorder refers to someone with little to no interest or ability to form relationships with others.
Schizoidalne zaburzenie osobowości wiąże się z niechęcią do nawiązywania bliskich relacji.
So it is no surprise here that our friend Barber lived alone, had no close friends or family, and his sole interest was his art.
Barber mieszkał sam, nie miał przyjaciół ani rodziny, a jego jedynym zainteresowaniem była sztuka. Oraz mordowanie.
And killing, can't forget the killing.
So the guy doesn't like to socialize.
Nie chciał się socjalizować, rozumiem.
Trust me, I get it. But wouldn't it be easier to just be a hermit?
Ale przecież mógł żyć jak pustelnik.
Why bother murdering couples?
Czemu mordował pary?
Because after being raised by some, less than stellar parents, he became absolutely fascinated with love.
Bo skutkiem dorastania w patologicznym domu była fascynacja miłością.
He wasn't on my cell block, but the other guards had a nickname for him.
Zdaniem strażników dobrze się czuł w więzieniu.
They called him the Happy Camper.
Yeah, I mean, according to his files, he was the ideal prisoner.
Z akt wynika, że był idealnym osadzonym, spokojnym, chętnym do współpracy.
He was well-behaved, cooperative.
So if isolation is his thing, jail is basically the Ritz Carlton.
Skoro lubił izolację, pytanie, dokąd teraz pójdzie?
Question is, now that he's out, where does he go?
I know I stand in line until you think you have the time to spend an evening with me. And if we go someplace to dance, I know that there's a chance you won't be leaving with me. Then afterwards we drop into a quiet little place and have a drink or two. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you.
You.
Jak to?
But
Przecież nie żyjesz.
you're dead.
Nie zaprosisz mnie?
Aren't you gonna invite me in? Huh?
Kochanie, kto to?
Who is it? Crystal, go back inside.
Krystal, wróć do środka.
Buddy, you got a problem.
Ma pan jakiś problem?
I do.
Teraz mam. John, uciekaj.
John and Crystal Resnick, married May 10th, 2015, Eugene, Oregon.
John i Crystal Resnick, małżeństwo od 2015.
No kids, both retired, no warrants, no outstanding litigation.
Bezdzietni, oboje na emeryturze. Żadnych problemów prawnych.
Roy could have killed him twice with a beating like that.
Zmasakrował go.
Well, he hasn't lost his flair for overdoing it.
Nie stracił skłonności do przesady.
Where's the wife?
Gdzie jego żona?
This couple is older than Roy's usual victims.
Są starsi niż dawne ofiary Roya. To coś nowego.
Sure. He's older too.
On też się postarzał.
Maybe he thought a younger couple would put up too much of a fight.
Może uznał, że młodsi będą się sprawniej bronić.
Somebody's awful quiet.
Ktoś długo milczy.
Roy always chose his victims at random.
Roy zawsze atakował przypadkowo ofiary.
The method was planned, but targets weren't.
Planował metodę, ale nie cel.
This was like the opposite. He chose these victims,
Tym razem jest odwrotnie.
but then he improvised the kill.
Wybrał ofiary, lecz zaimprowizował akt.
Improvised murder weapons implies impulsivity.
Przypadkowy wybór narzędzia zbrodni oznacza impulsywność.
I've been reading up.
Doczytywałem.